Dalej, bo już opony przyjechały, widziałem zdjęcie, mało oszalałem, kurwa, jak to zobaczyłem. Jezu, mówię wam, kurwa, masakra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow, kurwa mać. Coż to się odpierdala. Ja nie, ja nie jestem gotowy, a co dopiero, kurwa, widzowie. Ja midlumki wczoraj nie pomalowałem, trochę mam wyrzuty sumienia. Dzisiaj chyba będę malował. O kurwa, słyszycie? Lodówka się spierdoliła. Zamarzła. I powiem tak, pozycja siedzenia do końca maski to jest jakieś trzy i pół metra. Taki dzikus będzie, nie? Koła, poszerzamy y, zakres skrętu, dokończamy maskę i wjeżdżamy na lawetę. Jeszcze dzisiaj, około dwudziestej. Fu, lota grzecha nie ma, kurwa, poleciał. Myślę, że to będzie grubo, no, co tu dużo gadać. Już się tak ożywiłem, kurwa, jak go zobaczyłem, że kawy mi nie trzeba drugiej. Dobrze, tam traskę zrobiłem króciuteńką, zawsze to wiecie, coś tam. Do przodu, do przodu, staramy się do przodu iść. Tak powinien wyglądać kozak, kurwa, właśnie.
A to jest, jest za szeroki lecz.
Jesteście gotowi? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wow, kurwa mać. Coż to się odpierdala. Ja nie, ja nie jestem gotowy, a co dopiero, kurwa, widzowie. Jezu! Wystarczyło tylko trochę uwagi, kurwa, co? Kręcić piastą? Czy się nie da? A błotnik się, kurwa, mieści. No i teraz już mamy problem napędów rozwiązany, moim zdaniem. O Jezusiu, kochany, Boże, kurwa, jak to jest, jak to wygląda. Patrzcie, jakie to koleżówki były, a to są szerokie pięćsetki, kurwa. Jak ci pomóc, powiedz?
Yy, cierpliwość.
Nie przeszkadzać. Nie przeszkadzać, tak? Chcesz pomóc, to spierdalaj. Znam temat, kurwa. Słuchaj, ty musisz do góry teraz dać i on już wchodzi.
No co ty gadasz?
No, do góry.
No ja wiem, że już do góry.
Nie, jakbym ci nie powiedział, to byś się męczył. Daj do góry, ja go napchnę. Tylko jak ja, kurwa, ja trzymałem, walił młotem, nie? A jak się zmieniliśmy na, na że ja teraz młotem walę, to on nie chce trzymać, kurwa. O co to chodzi?
Ja wolę jeszcze mieć dwie ręce.
A powiedz, jak ci się podoba pomalowana midlumka?
Bardzo ładnie.
Jest co poprawiać?
Nie, ja już bym ją zostawił.
O, tak zostaje, nie?
Tak, tak już może.
Czy może drugą warstwę zrób, chuj.
Nie, nie, nie ma co.
Nie ma po co.
Nie ma, no.
Widzisz, talent jest do malowania. Co zgubiłeś?
Kilka nakrętek.
Szpilek? Do szpilek? Postrzelały?
Nie, powypadały. Bo jak ono jest na skosie, to wtedy na górne wchodzi, nie? Ale za szybko, za daleko pojechałem i od razu prawie chciałem, chciało wszystko wyjąć.
Musisz go zabrać, bo wyłapuję go. Znalazłem ciągnik. Ale kurwa bydle. Nie, no nie jestem w stanie w to uwierzyć. Jakbym nie widział, to bym nie wierzył, kurwa. I po co trawę kosić, jak można wygnieść? Po co trawę kosić, jak można wygnieść?
Właśnie. No i elegancko.
Trzeba będzie przesunąć, rozszerzyć i tutaj dać. Bob coś dobobuje. Panie Bobie! O kurwa, dwie różne mi dał. Mówiłem, daj takie same, kurwa, dwie różne dał.
Dobrze. Każda będzie wyjątkowa.
Eee, słuchaj, to ta mała jest dobra, a ta duża jest za długa i trzeba przesuwać, kurwa, uchwyty. Czy jechać wymienić? No bo przyłożyłem dużą,
Yy, I tak są koszty.
no to jadę wymienię.
No trzeba.
Kukurydzę trzeba opryskać dzisiaj jeszcze. Jadę po oprysk, kurwa, trzeci raz do Parczewa, kurwa. Hektar to ile to, to w to i z powrotem. Ty, albo wiesz co? Chuj z Władkiem. Pryskamy tym, kurwa, to będzie nasza maszyna do pryskania teraz.
A nie będzie miał za dużych kół?
A chuj tam, niech się śmieją, kurwa, pokażemy, że się da. Czepiamy go do tego.
To jak tam chcesz.
Zaraz jedziemy pryskać kukurydzę. Nie ma miękkiej gry, to jest parczewska maszyna do pryskania.
Różowy.
No taki, kurwa, troszeczkę, no ale przybrudzi się błotem, to nie będzie widać. Dek, jak co kupiłeś? Majster, tak?
Jakiś tam, no.
Dobry majster jest na kukurydzę, bo kurwa zachwaściła się fest, nie? To ostatnia kurwa chwila, żeby pryskać.
Majster to w oborze stoi.
No i mamy dwa, e, dwóch kolegów. To jest Bogdan i Zenon. Oni będą dumnie prezentować nasze, e, nasze koszulki Big Bulla. Pozdrowię Jolę od ciebie.
To Jarosz mam ją ten pozdrowić, uściskać, ucałować.
Mówiłem, bo Bobio już pozdrowi. Może nie tylko pozdrowi, wszystko zrobi co trzeba.
Szkoda, nie? Czy nie?
Ale z czym?
Że Joli nie spotkasz.
Bardzo płaczę nad tym!
Toż mi chodzi dzisiaj cały dzień, kurde, gada.
No widzę, smętny, zobacz, on czternasta, on, czternasta on do domu chce już jechać, kurwa.
Będzie Jola, pozdrów Jolę, zobaczysz Jolę.
Smutno mi jest, nie mogę.
W poduszkę, w poduszkę będzie płakał.
Pozdrów Jolę, zobaczysz Jolę.
Wyślę ci zdjęcie z Jolą.
O kurczę!
A forszek, zobaczcie. Jest w pełnej krasie, jest opryskiwacz, teraz trzeba podjechać pod ten. Uważam, że wyszedł jak dzik. Jest to dzikus, kurwa, jakich mało. Drugiego takiego nie znajdziecie.
Ależ to bydle wyszło. Zobaczcie, jak to wygląda na lawecie w ogóle. Ta laweta się malutka zrobiła. No musieliśmy tak, bo opryskiwacz się nie mieścił. Ale forszyt jest niski, on ma dwa i pół metra. Metr lawety trzy i pół, tak więc nie ma szansy, żebyśmy przekroczyli choćby nie wiadomo co.